Marysia z Brenna, na leczenie której potrzeba dziewięciu milionów złotych, skończyła w niedzielę cztery miesiące. Dla Marysi i jej rodziców nie jest to tak szczęśliwy moment, jak powinien być. Dziewczynka choruje na rdzeniowy zanik mięśni i czym później zostanie poddana terapii genowej, tym większe ryzyko powikłań i mniejsza szansa na to, by dziewczynka poznawała świat o własnych siłach. Terapia ta jednak nie jest refundowana. Zbiórka na leczenie Marysi to wyścig z czasem. Wyścig, w który włączyli się mieszkańcy Leszna i okolicznych powiatów. Niedzielny spot na parkingu pod dawnym Tesco był jedną z wielu atrakcji w ostatnich tygodniach. Na miejsce zjechało się kilkadziesiąt samochodów i kilkadziesiąt motocykli, które mogły wystartować w konkursach, choćby na najniższe zawieszenie, najstarsze auto czy najwolniejszy przejazd pojazdem jednośladowym. Oferowano także przejażdżki motoambulansem czy amerykańskim wozem policyjnym. Krążyli wolontariusze z puszkami, można było także zakupić gadżety. Uczestników spotu zintegrowało wspólne śpiewanie sto lat, bo to właśnie w dniu zlotu Marysia skończyła cztery miesiące. Marysię wciąż można wspierać na zbiórce charytatywnej na portalu Się Pomaga oraz brać udział w licytacjach na Facebooku, licytacje dla Marysi chorej na S M A. W najbliższych tygodniach odbędą się kolejne akcje dla Marysi w różnych miejscowościach. Rodzina dziewczynki planuje organizację biegu, parady motocykli czy kiermaszu.